Cześć, tu Rafał. Słuchajcie, nagrywam film o słuchawkach dousznych, ale używanych podczas jazdy rowerem. Słuchawki douszne. Dwa kryteria: dobry dźwięk i dobrze się sprawdzają podczas jazdy rowerem. Nagrywam ten film, ponieważ poświęciłem sporo czasu, żeby zbudować pewne wnioski na temat kilku modeli i w ogóle na temat podejścia tych słuchawek, a nie znalazłem wcześniej żadnych informacji w internecie na ten temat. Właśnie podchodząc do tej kwestii od strony rowerzysty i od strony kogoś, kto lubi dobry dźwięk. Zatem chcę się z Wami podzielić tymi wnioskami. Jeszcze raz powtarzam, dla mnie kryterium wyboru słuchawek dousznych było po pierwsze to, że sprawdzają się podczas jazdy na rowerze. Zaraz też wytłumaczę, o co chodzi dokładnie. Oraz to, że grają lepiej niż przyzwoicie, załóżmy. Zacząłem zatem od modelu WF-1000XM4. To jest jeden z najnowszych modeli Sony. Obecnie jest <laughs> na serwisie, naprawa gwarancyjna, więc nie pokażę Wam tych słuchawek. To jest w ogóle dłuższa historia. Zaraz przejdę do szczegółów. Mam też tutaj ze sobą Jabrę. Jabra Elite 7 Pro. Przepraszam, nie Pro, tylko Active. Czyli taka wersja w takiej oto linie silikonowej z dosyć wysokim wskaźnikiem odporności na zalania IP57 bodajże. Mam tutaj również Yamahę ES5A. Duże słuchawki, potężne. Czyli trzy modele. Przetestowałem trzy modele. Przetestowałem trzy modele pod kątem jazdy na rowerze i pod kątem dźwięku. To są dwa najważniejsze kryteria, które mnie interesowały. Poza tym te słuchawki bardzo się różnią. Różnią się elektroniką, różnią się funkcjami, ale mnie najbardziej interesował właśnie rower. No i słuchajcie, okazuje się, że Sony, weźmy je na pierwszy ogień, Sony sprawują się najlepiej, ale, jest duże ale. Drugi raz są już na serwisie. Pierwszy raz została wymieniona prawa słuchawka w moich Sony i teraz drugi raz, gdy dostałem tą prawą słuchawkę nową, był identyczny objaw, który polegał na tym, że prawa słuchawka non-stop szumiała. Był taki cichy szum, nieważne czy noise cancelling był włączony, czy nie. Zawsze gdy naciskałem play, pojawił się ten szum.
Poza tym ta słuchawka przy delikatnym dotyku, a także gdy słuchałem na przykład audiobooka z jakimiś niskimi tonami, rezonowała takim metalicznym dźwiękiem. Więc ewidentnie techniczne problemy Sony, które doprowadziły do tego, że wysyłając je na drugą naprawę serwisową, gwarancyjną, poprosiłem o zwrot pieniędzy, jeśli oczywiście serwis uzna, że jest usterka tych słuchawek. Natomiast do tej pory Sony dobrze współpracowało, nie mogę złego słowa powiedzieć, więc spodziewam się, że będę miał zwrot pieniędzy za te słuchawki. Także podsumowując, Sony dobrze się sprawdzały na rowerze. W miarę ładnie wycinały wiatr. Bardzo dobrze wycinały dźwięki otoczenia. Jazda przy trzypasmowej drodze ścieżką rowerową w mieście nie stanowiła żadnego problemu. Aut praktycznie nie było słychać. Naprawdę świetny dźwięk, świetne odcięcie, noise cancelling i w miarę przyzwoita, oczywiście nie idealna, ale przyzwoita reakcja na wiatr. W takich słuchawkach, mówię, przetestowałem trzy modele, nie ma opcji, że nie będziecie słyszeć wiatru, to zawsze, zawsze występuje. Pytanie jest tylko takie, czy dźwięk jest na tyle czysty, na tyle ostry, szeroki, że ten wiatr nie przeszkadza aż tak bardzo. Mówię o tym dlatego, że Sony sprawdzały się najlepiej, a Jabra, która ma moim zdaniem wyraźnie gorszy dźwięk niż Yamaha i Sony, wyraźnie gorszy dźwięk niż Yamaha i Sony, jak na moje ucho oczywiście, to jest moja subiektywna opinia, Jabra również w miarę dobrze sobie radzi z wiatrem, ale jakość dźwięku, niższa jakość dźwięku powoduje, że ogólne odczucie przy jeździe szybkiej rowerem, szosą 35 na godzinę, załóżmy 30-35 na godzinę, praktycznie już od 25 km na godzinę zaczyna się poważny problem, niezależnie od tego, jaka jest pogoda, czy bardziej, czy mniej wietrzna. Także te słuchawki radzą sobie w miarę z wiatrem, ale ponieważ mają gorszy, mówię teraz o Jabra, gorszą jakość dźwięku, to jednak ogólne odczucie jest dużo gorsze niż w Sony. Uważam nawet, że Yamaha, która nie ma elektroniki wycinającej zewnętrzne dźwięki otoczenia, czyli noise cancelling, te słuchawki tego nie mają. Yamaha lepiej, zaryzykowałbym sobie, że lepiej sobie radzi z wiatrem niż Jabra. Oczywiście wiatr też słychać, ale słuchawki grają tak piękny dźwięk, tak szeroki, ostry, pięknej barwy, że ten wiatr tak bardzo nam nie przeszkadza. Czyli jeżeli chodzi o jazdę na rowerze, gdyby Sony mi nie miało technicznych usterek, wybrałbym Sony, ponieważ w miarę dobrze wycinają wiatr i mają wspaniały dźwięk. Potem Yamaha, ponieważ Yamaha ma bardzo dobry dźwięk, który nadrabia to, że gorzej reaguje na wiatr, mimo że nie ma noise cancelling. I na trzecim miejscu Jabra. Na trzecim miejscu Jabra. Kolejnym elementem, który oprócz wiatru na rowerze, jest to, jak dobrze słuchawki siedzą. Zarówno Jabra, jak i Yamaha, także Sony mają bardzo dobry fit. Może powiedziałbym, że Sony ma trochę gorszy fit w uchu i czasami lubi się poluzować, wręcz wypaść, ale to rzadkość. Naprawdę wszystkie te trzy słuchawki dobrze trzymają się w uchu. Sony najgorzej. Sony najgorzej, Yamaha najlepiej, ale to są naprawdę minimalne różnice ze wszystkich trzech modeli, jeśli chodzi o utrzymanie podczas jazdy na rowerze na szosie. Na MTB mniej jeździłem, tylko trochę w tych trzech słuchawkach. Trzymają się dobrze w uchu. Jeżeli chodzi o sam noise cancelling na rowerze, to Sony, tak jak wspomniałem, bardzo dobrze sobie z tym radzi. Jabra ma tą funkcję, ale ta funkcja jest na pewno mniej zauważalna niż w Sony. W Sony jest naprawdę totalna odcinka. W Jabra włączysz tą funkcję, wyłączysz, zauważasz jakąś różnicę, ale to nie jest drastyczna różnica. Dlatego też, że te słuchawki mają dobry fit i one mają pasywne wycięcie bardzo dobre. Yamaha nie ma tej funkcji elektronicznej, ale ma pasywne wycięcie mega dobre. Moim zdaniem Yamaha i Jabra, mimo że jedna ma tą funkcję, druga nie, oba te typy słuchawek radzą sobie bardzo dobrze z wycinaniem dźwięków otoczenia. I tak naprawdę Yamaha, ponieważ ma lepszej jakości dźwięk, tak jak wspominałem, tak naprawdę nie potrzebuje tego wycięcia. Znów podając ten przykład szumiącej trzypasmówki w mieście, jadąc ścieżką rowerową obok takiej drogi, zarówno Jabra, jak i Yamaha to jest to samo praktycznie. Może ciut bardziej w Yamaszce słychać szum wiatru, ale tak jak mówiłem, ono nadrabia jakością dźwięku. Czyli słuchajcie, rowerzysta, który ma specyficzne warunki użytkowania tych słuchawek, czyli ja daję Wam swoją opinię, że jeżeli traficie na dobry model słuchawek Sony WF albo WH, już nie pamiętam, 1000 XM4 douszne, które nie będą szumieć, nie będą rezonować metalicznym dźwiękiem, to możecie te słuchawki jak najbardziej używać. Moim zdaniem nie znajdziecie nic lepszego. A to jest cena około 800 teraz. Jeżeli natomiast, tak jak ja, traficie na usterki techniczne Sony, no to potem macie dylemat, czy Yamaha, czy Jabra. Yamaha trochę lepszej jakości dźwięk, Jabra gorszej jakości dźwięk. Z tym, że jest jeszcze aspekt praktyczności. Na przykład, gdy nosisz kask na głowie, spójrzcie na to. Słuchawka Yamaha dość mocno wystaje. Oni w Yamaszce mówią, że jest to kształt podobny do R1, do Yamahy, do motocykla Yamaha R1. No ale jest to słuchawka dosyć potężna, duża. Znalazłem nawet na forach hinduskich określenie, że jest ona oldschoolowa, jeśli chodzi o wygląd. Mi to akurat nie przeszkadza, ale gdy macie na głowie kask i jeszcze na przykład w zimie chcecie założyć czapkę pod ten kask, na rowerze już jest to jakiś problem. Jest to problem do ogarnięcia oczywiście, ale jest ona dosyć duża. Trzeba mieć to na uwadze. Natomiast z drugiej strony Jabra, zobaczcie, jest kompaktowa, całkowicie chowa się do ucha, praktycznie tutaj nie wystaje na zewnątrz. No i to właśnie dlatego mam ten dylemat. Co wybrać, Yamaha czy Jabra? Powiem Wam, że jeszcze nie podjąłem decyzji. Kupiłem te słuchawki no niecałe 2 tygodnie temu, więc mogę zarówno jeden, jak i drugi model
A stąd, który jest jeszcze fajniejsze. No i kończy się zima. Wiosna ma same plusy. Dobra, do rzeczy. Chodzi o to, że przy tych wszystkich samych plusach ma też minusy w
jeszcze mogę je, przepraszam, mogę jeszcze je oddać, ale na razie nie podjąłem decyzji, które. Yamaha, nieco lepszy dźwięk. Jabra, dużo wygodniejsze w użytkowaniu, troszeczkę lepiej reagują na wiatr, ciut, ciut. Jeśli chodzi o długość trzymania baterii, to jest to samo. Zresztą możecie sobie poczytać specyfikację techniczną. Ja w praktyce za mało jeszcze używam, żebym mógł się wypowiedzieć na takie tematy, jak ile one faktycznie trzymają i jakie jest ich ogólne durability. Tyle chciałem się z Wami podzielić. Mam nadzieję, że komuś się przyda ta opinia, jeżeli chce używać słuchawki douszne na rowerze. Ciężki orzech do zgryzienia. Mam nadzieję, że dałem jakąś perspektywę.